Robią tą taktykę na zbugowanie! Jest epickie! Jeśli dobijecie piętnaście tysięcy łapek do północy, wydam sześćset złotych na Brawl Stars i kupię wszystkie jajka ze sklepu za prawie dwa tysiące gemów.
Nie dacie rady.
Pierwszy pakiet jajek za darmo zgarnia osoba, która teraz wyświetla się na ekranie. Wielkie gratulacje, szefie, i pamiętaj, żeby ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci tę nagrodę w wiadomości prywatnej. A dzisiaj, jako że już oficjalnie wystartował nowy event Brawl Stars i Godzilla, to chciałem wam trochę jajek za darmo sprezentować. I w związku z tym jedna osoba spod tego odcinka zgarnia totalnie za darmo doładowanie na dwanaście nowych, niesamowitych jaj, z których można trafić naprawdę mega kozackie rzeczy. Także jeżeli to ty chcesz zgarnąć dwanaście jaj na swoje konto, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybuj kanał, wciskając guziczek subskrybuj tam na dole. Jak już subskrybujesz, to jesteś wielkim szefem i tutaj się właśnie tacy szefowie wyświetlają. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars. Dziękuję za wsparcie, no i napisz w komentarzu, jaki zadymiarze z Brawl Stars wydaje taki dźwięk. To chyba był jakiś muzyczny świr, ale trochę tych muzycznych brawlerów jest. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Daily na moim kanale. A dzisiaj mam bardzo pięknego gościa. Witam cię serdecznie.
Hejo!
I w tym odcinku będziemy próbowali razem zdobyć jak najwięcej nowych jaj potworów za darmo.
Nie mogę się doczekać.
Pogramy w nowy tryb Godzilla i w sumie zobaczycie, co też u nas się działo w ostatnim czasie.
Jest jeszcze coś bardzo, bardzo grubego.
Co niestety wczoraj się nie udało, ale dalej w was wierzę. Ponieważ w sklepie już pojawiła się nowa oferta, gdzie można kupić naprawdę bardzo dużo jajek. No strasznie dużo.
I taka cała oferta kosztuje prawie dwa tysiące gemów.
Czyli ile to jest sześćset złotych by trzeba wydać na cały taki opening. Ale wiem, widzowie, że wy chcielibyście coś takiego zobaczyć. <laughs> Nawet w klubie Zadymiarz pisze, że ma nadzieję, że kupię wszystkie jajka za gemy. Ale serio, to jest naprawdę dużo, dużo pieniędzy. Ale mogę pójść z wami na deala. Dobijacie tutaj piętnaście tysięcy łapek w górę do północy, czyli macie dosyć mało czasu, więc każdy teraz musiałby się zmotywować, zostawić łapeczkę, żeby dobić te piętnaście koła. I mam dla was drugiego deala. Jeżeli jakimś cudem pod tym filmem wbijecie trzydzieści tysięcy łapek, czyli podwoicie tą liczbę, ale nie macie...
Ograniczenia czasowego.
Dokładnie tak. To wtedy pojadę do jednego widza spod tego filmu i doładuję mu dwa tysiące gemów, a potem zrobimy wielki opening jajek z całej tej oferty, no i dostanie oczywiście i tego skina, i tego skina tutaj. No i myślę, że też dużo lepszych rzeczy mu się trafi. Także wiecie, co robić, jeżeli chcecie coś takiego zobaczyć? To moja droga, chodź do lobby. O, witam serdecznie. No i pora zdobyć te jajeczka. Widzisz, tutaj już jest przygotowane. Jak się nazywa takie na jajka?
Wytłaczanka. Ale to zależy gdzie.
Tak? Pierwszy raz słyszę taką nazwę. Wytłaczanka na jajka?
Niektórzy mówią wytłaczanka, wytłoczka. E...
Opakowanie na jajka.
Niektórzy mówią nawet maklesa.
Dobra, widzowie, także tutaj będziemy mogli dzisiaj zdobyć po sześć jajek potworów za darmo. Wystarczy oczywiście tylko, że wygramy w tym nowym evencie Godzilla. Jak widzimy, będzie on dostępny przez trzy dni. A oprócz tego dzisiaj mamy do zgarnięcia też po dwa jajka za gierki, czyli możemy łącznie dzisiaj zgarnąć aż szesnaście jajek za darmo. Oprócz tego w sklepie też pojawiły nam się ciekawe rzeczy, jak na przykład ta oferta i <laughs> ona kosztuje strasznie dużo pieniędzy. Kupimy ją, jeżeli będzie dużo łapek, tak? Dobra, już nie będę się o tym powtarzał. Dostaliśmy też złoty tydzień. Mamy tutaj Star Dropa i Gold za darmo. Dobra, no to ja sobie, słuchajcie, to otworzę też na start.
O, nosem raz kliknąć.
Może na szczęście. Dobra, chcesz mi szczęście przynieść? Ty! Dobrze, to czekaj, teraz mój, teraz mój.
Proszę bardzo.
E, aha, twój?
Nie, twój się nie nadaje.
Nie, to już nie podskoczy.
Nie, już się nie...
Epiki takie są niestety, widzowie. Ja już te stardropy dobrze znam. Jeszcze więcej golda dostałem, okej. I tu mamy, słuchajcie, w ogóle przypinkę Squadbuster i darmowego stardropa. No okej, spoko, no to sobie też go od razu tutaj zgarnę. E, bardzo rzadki. <laughs> No mogłem go tak jednak nie otwierać, mogłem go jakoś lepiej otworzyć. Weźmy sobie jeszcze ten, tą przypineczkę. Ty, to emotka z Paulą jest kozacka!
No.
Mega fajna, dobra, no to ona będzie używana. Ogólnie widzowie, ja wczoraj uznałem, że chcę sobie pograć tikiem, więc ulepszyłem go na jedenasty poziom i od razu wbiłem do sklepu, żeby kupić tą całą ofertę, bo uznałem, że a w sumie ta profilówka jest fajna i to właśnie hiperdoładowanie do tika też jest git, nie? Bo wtedy z tej wielkiej głowy wypada jeszcze sześć min, dostajemy też takiego fajnego pina, którego mogę używać podczas gry. Jeszcze tutaj jest oczywiście spray w zestawie, no i ta profilówka, która się zmienia. Tu jest taka główka, jeszcze główka tika. Jak dla mnie było warto, no. Więc myślę, że ja sobie pogram właśnie tym zadymiarzem i fajnie by było, jakbym trafił do niego mutację, nie? To by było w ogóle pięknie, ale no na to trzeba jajek. Więc lecimy, Wera, trzeba zdobyć jakieś jaja!
Dobra, lecimy!
A może weźmy jakiegoś widza jeszcze do gry. A i w ogóle widzowie, dobiłem ponad siedemset pucharków na Tico wczoraj i myślę, że będę go puszczał wyżej, ale teraz lecimy. Dawaj!
Dobra.
Także pierwsza oficjalna gierka. Let's go! sześć na sześć!
Czyli ten, kto to zje, to ten będzie...
Czemu? Co jest? Ty grasz? Ja nie mogę grać! Mi się ładuje gra, widzowie! Dobra, wczytało mnie. Ej, Wera już mogła grać!
Wow!
O co chodzi?
A ja jestem w tym!
Dobra, rozwalaj miasto! Musisz im miasto, ich miasto rozwalać! Ich miasto, ich miasto, ich miasto, Wera! To jest mega ważne! Rozwalaj jak najwięcej ich miasta. Dobra, my tutaj od razu tego Colta pokonujemy. Gdzie tu jest jeszcze ich ten? Dobra, tu jest Barley. Rozwalaj im miasto, Wercia, musisz ich, ich miasto rozwalać. Ładuj sobie ulta.
Biję się z Godzillą!
Dobra, ja puszczam na nią głowę. Leci głowa, leci głowa, dobra. Biję też trochę tą Godzillę, okej.
Niszczę im miasto.
Dobra, rób sobie od razu damage'a właśnie tej Godzilli i potem rozwalaj im miasto. I dobra, widzę, że ci nieźle idzie nawet.
Zaraz padnę!
Trochę, trochę im porozwalałaś tego miasta. Dobra, dobra, spokojnie.
Gdzie jest nasza Godzilla?
No tutaj teraz on, on będzie Godzillą.
O!
Dobra, ty się skup na tym, żeby tego Barleya y, tutaj działać i trzeba dawać mu naładować ulta. Dobra, pokonałem już też tą Godzillę. Mam już Hypercharge'a. Nie jest źle, tylko na razie... O, dobra, tutaj jest Colt, jeszcze mnie pod, będzie podjeżdżał zaraz. Ja muszę jakoś defensywnie troszeczkę, dobra. Okej, u nich nikt nie zbiera cały czas Godzilli, więc to jest dobre. Dobra, super, tutaj świetnie! Widz tutaj działa. Jenexo, jesteś szefem, rób tak dalej, błagam. Pyk, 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 nawalamy tą Godzillę, ja puszczam głowę. Mogłem użyć Hypercharge'a, ale dopóki co jeszcze sobie go trzymam. Może będzie, wiecie, jakiś, nie wiem, trudniejszy moment czy coś. Ale świetnie nam idzie.
Czy my też możemy rozwalać miasto?
Tak, jeżeli miałobyś coś, co by rozwalało y, te rzeczy, to chyba tak, bo widziałem, że ten Colt wcześniej rozwalał właśnie nam jakieś części, dobra.
Mhm.
Odpalam sobie ulta, rzucam od razu głowę, bum, wali tą Godzillę, okej.
No właśnie znowu rozwala.
I jeszcze dookoła tej Godzilli wypadły moje miny i to świetnie zadziałało, nie? I Godzilla padła. Dobra, rzucę tutaj kolejną głowę. Oni się gdzieś tu powinni respić. Czemu my nie mamy żadnej Godzilli? Nikt od nas nie jest Godzillą jeszcze?
Jest, jest, jest.
Dobra, jest już Godzilla. Ej, powiem wam szczerze, że ten tryb jest dużo lepszy od tego, co było kiedyś z tym kaiju, nie? Fest lepszy, dobra. Od razu niech on tutaj nawala ładnie. Dobra, już puszczam kolejną głowę. Pyk. Dobra, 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 idzie świetnie na razie. Dobra, niech sobie ładuje ulta. Pyk.
Okej. Ja jeszcze tutaj tego Colta porozwalam. On tam cały czas gdzieś leci, żeby nam trochę też miasto porozwalać, nie?
No właśnie, on chce nam rozwalać miasto.
Ale spoko, na razie wygrywamy, nie jest źle, super, dojedź tego Colta tam.
Panie Colt, proszę stąd iść.
Świetnie, ja tutaj naszą Godzillę idę chronić. Rzucam tutaj głowę od razu na tą Jackie. Dobra, on nabił sobie ulta. Świetnie, rozwalaj to miasto. Widzowie mają dwadzieścia dziewięć procent tylko. Okej, ta ich Godzilla w ogóle wkurzona. To ja patrzcie, jaką emotkę walę, taką o, normalnie. Dobra, muszę pomóc naszemu tutaj szefowi. Chociaż w sumie spoko, że ta Jackie do niego podchodzi, bo on sobie łatwo na niej ulta nabija, nie? To też jest okej. A mnie przyciąga, chyba będę miał... No nie, no chyba jeszcze źle użyłem tego gadżeta.
O!
Dobra, nieważne, dwadzieścia pięć procent.
Będę Godzillą, uwaga!
Dawaj, leć, musisz im miasto Wera rozwalić, mają dwadzieścia pięć procent jeszcze, żebyśmy zdobyli jajo. Ty, bo coraz gorzej się robi, musisz im rozwalać to miasto. trzy, dwa, jeden. Nie, dobra, wygraliśmy. dwadzieścia pięć procent oni mają miasta, mamy trzydzieści osiem procent. Najlepsza akcja w ogóle, patrz, dostałem tutaj za Hypercharge'a. I patrz, jak to w ogóle fajnie tam spadło tej, dookoła tej Godzilli ją rozwaliło. dziewięć fragów, jedna śmierć, spoko się grało tym tikiem.
Moje statystyki też całkiem nice.
Świetnie ci poszło.
Miałam jeden jeden.
Piąteczka. Ważne, że wygraliśmy i mamy teraz po jajku. Dostaliśmy Stardropa. A, bo to jest Stardrop po prostu za wina jeszcze, okej. No to ja sobie go tutaj od razu otwieram.
Okej.
U mnie lipa, a u ciebie? Też lipa.
U mnie też lipa.
<laughs> Dobra, i teraz co z tym jajkiem się tu wydarzy? Gdzie to jajo?
Dajcie mi jajo. Nie, za drugiego wina będzie jajo chyba.
Czekaj. Nie, patrz, tu się pojawiło jajo, widzisz?
A u mnie nie.
No tu się też masz jajo!
No jest jajo!
No Gamoniu, normalnie, bo...
Ale przed chwilą go nie było, musiał się pojawić.
No bo ono dojeżdża, tutaj taki helikopter przyjeżdża z jajem. Dobra, mamy pierwsze jajo już zgarnięte. I teraz za tego wina dostaniemy od razu jajo, a te jaja chyba dostaniemy po prostu, jak zapełnimy wszystko. Będziesz otrzymać potworne jajo za zwycięstwo i rzadki drop star za porażkę, aż karton będzie pełny lub czas dobiegnie końca. Okej, czyli do pełności musimy uzbierać to jajo, czyli jeszcze pięć gierek przed nami.
To wiesz co, ja zmienię skina, bo wiadomo, skin równa się skill.
O, tuning! A ja czekam na skina Godzilla do Tika, nie? To będzie piękne.
Tak.
Ty, to jest w ogóle tryb na pucharki. <laughs> Ja dostałem pucharki na plus za tą grę. What? Co my na takich wysokich puszkach gramy? Teraz się zestresowałem, widzowie. Wychodzi na to, że jeszcze przy okazji dwudziestą piątą klasę wbiję, nie? Także dwudziesta piąta ranga jest wbijana. Ale powiem wam szczerze, widzowie, że jak się dowiedziałem, że to jest na pucharki, to jakoś tak trochę...
Stresu się pojawiły.
No, więcej tego. Dobra, jest Bazik, jest Brock. To może być ciężkie. No, nie, no nie dam rady do tej Meg podejść. Ta Meg jest dobra na tą Godzillę.
A my jeszcze nie mamy żadnych mutacji, oni już mają.
Ale nie, strasznie dostajemy baty, nie? Ta Meg też ultem nam miasto rozwala, nie?
No, u nich jeszcze nikt nie wziął.
Z tego co widzę.
To ja mogę im zabrać ludzi.
Przegraliśmy i to mocno, ale nas zlali. Minus osiem pucharków, dobra widzowie, musimy zagrać jednak na niższych pucharkach, żeby łatwiej było te jajka zdobyć.
No.
Po tej sromotnej porażce, słuchajcie, uznaliśmy, że zmienimy brawlerów, Vera gra sobie Frankiem. Także nasza taktyka będzie taka, że Vera bierze Godzillę i od razu lecisz tam ich dziabać. Ja tutaj jestem perełką, też będę starał się trochę im napsuć. O, czekajcie, dobra, ubijemy sobie tutaj tego Asha trochę. Ej, tu są jeszcze po bokach jakieś rzeczy, że jak się je wybuchnie, to się chyba mapę rozwala, bo widzę, że ten Otis to tam cały czas tutaj atakuje.
Rozwalam właśnie.
Dobra, no rozwal to, rozwal to, bo ten Otis tutaj to atakuje, tak.
Uuu, no.
No, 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 no. Dobra, ja tutaj tą Godzillę też trochę biję cały czas. Dobra, trzeba będzie ją zaraz jakoś tutaj podpalić, okej. Muszę sobie piecyk naładować, to też jest ważne, nie?
Ja widzę, że ta Godzilla w ogóle nam miasto tu bez ulta też rozwalała, czyli tak też da się. Dobra, ale...
Ja też rozwalam bez ulta, bo nie mam na kim nabić.
Okej. Dobra, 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 bo ja te... no to tego nie wiedziałem, nie? To dobrze wiedzieć. Dobra, tutaj tego Asha jeszcze pokonuję. Git. Dobra, ja, ja spróbuję tutaj jakoś to ładnie też rozwalić. Uwaga. Bum. Piecyk. Okej, trochę rozwaliłem. Jak ci idzie?
Rozwalam!
Dobra, nawalaj, nawalaj srogo. Ja pomagam tutaj z tą Mecha Godzillą. Też ją ubijam. Dobra.
Dobra, straciłam na moment Godzillę, zaraz ją odzyskam.
Spoko, spoko, dobra, dobra, nie przejmuj się. O, o, ja mam tutaj niestety gadżet.
Dobra. Mam znowu Godzillę, lecę.
Dobra, dobra. Bum. Dobra, rozwaliłem mi trochę. szesnaście procent tylko mają, no musimy to wygrać, Vera! Come on!
Nawalam tą Godzillę na razie.
Zostaw ją, bo tak to jej dajesz ulta nabić.
Dobra.
Ty się nią nie przejmuj tu. Ja tutaj uciekam, no i ma ulta, no i ma ulta i rozwala nam. jedenaście procent, leć tam tą Godzillą, Vera!
Lecę!
Nie przejmuj się. Dobra, super, super. I bij sobie tego Asha.
A!
Gdzie ty tą ścianę, skubańcu? Czekaj, cztery procent mają. Spróbuj im rozwalić ten, ten, tą kropeczkę, może się uda już. No, jeszcze trzy procent, ty no gdzie, gdzie oni to jeszcze mają? Gdzie oni mają to miasto?
A, z tyłu!
Dobra, dobra, pyk.
A! Dobra, dwa procent!
dwa procent, dawaj! Tak! Jest! Brawo, piąteczka, jesteś najlepszą Godzillą. Werka Godzilla, nie? Uff, dobra, wstałem tu gwiazdę gry, miałem prawie sto ka damage'a. Trochę latałem tą perełką. No i git, mamy kolejne jajo za darmo, także już cztery dzisiaj.
Nie za darmo, za ciężko.
O! I możemy otworzyć! No widzowie, oficjalnie pierwsze jajo otworzone za darmo na moim głównym koncie Legenda Damian. Także boom, boom. Oj nie, chyba będzie rzadkie. Czekaj.
Czekaj, spróbuję mojej taktyki.
No.
Um. A nie, <laughs> jednak nic to nie.
Nie, i nawet mutacji żadnej nie dostałem i nic!
Dobra. To na swoim koncie spróbuję taktyki.
Ale dobra, no to czekaj. A, a mogę ja, a mogę ja moją?
Czekaj, nie, nie, nie.
Mogę ja moją?
Nie, a, a.
Proszę. No, no, no.
Dobra. Pum, pum, pum.
Dostań jakąś mutację chociaż, proszę.
Nie.
Masz mutację! I co to będzie?
Do kogo?
Uwaga! Gale. Wir polarny Gale'a jest teraz szerszy.
Mhm.
<laughs> Dobra, nasza taktyka się nie zmienia. Ty jesteś dalej Godzillą, bo dobrze ci bardzo idzie. To ja odwaliłem mocno, jak byłem tamtą Godzillą, że nie, nie ten, mapy nie rozwalałem, bo nie wiedziałem, że...
Aha, zabrał mi Godzillę.
No dobra, trudno. Znowu jest Otis, nie? Jakoś często biorą tego Otisa, widzę. Strasznie długo mi się ten piesek ładuje.
Ej, moim atakiem mogę rozwalać im ściany.
O, fajnie.
Jest O P.
No. Dobra, ja już tu trochę rozwaliłem. Jeszcze dojeżdżam tutaj też z ulta od razu. Pyk. siedemdziesiąt dwa procent. Ej, bo to jest jakiś dobry team. Nie, to jest Stu, który może całą mapę przejeżdżać. To jest Stu na mutacji!
Nie, zmutowanie!
Tylko nie, zmutowany Stu. Nie, z nim będzie ciężko. Dobra, rozwalajcie tam. Przegrywamy niestety, widzę. Ty, my jakby my to miasto możemy normalnie rozwalać.
Tak!
Co jest? Nie, nie, no nie wiedziałem.
Nie wiedziałeś o tym?
Ja w ogóle nie rozwalałem miasta, skupiałem się na rozwalaniu reszty. Ja myślałem, że tylko Godzilla może, nie? Dobra, nieważne.
To ja lecę z ultem na ścianę.
<laughs> Ale bambik. Stu leci, uważaj.
Widzę.
Nice. Ja już chciałem do niego strzelać.
Pomoże mi nabić ulta.
Dawaj, dawaj, dwanaście procent mają, musimy ich tutaj jakoś dziabnąć.
Muszę się odrodzić.
Dawaj, rozwalamy to miasto, Vera. Dawaj, rozwalamy.
Rozwalam. Ile sił w młocie.
Nie, no tego Stu nie mogę zatrzymać.
Ej, dobra, cztery procent zostało.
No widzę, no. On nie trafił teraz tym ultem. Dobra, trudno.
Dobra, nice!
Jej!
Jest kolejne wygranko, to tylko ta jedna gra, nie?
Piąteczka.
Najgorsza. Robimy to, musimy tak skończyć, dobra. Świetnie, tutaj też mu poszło, mega dobry damage. Ja to w ogóle jak teraz się dowiedziałem, że można resztę rozwalać, to bum! Zupełnie inaczej się w to gra. I kolejne jajeczko tutaj zostało dowiezione, ale powiem ci szczerze, że ten Stu mnie wystraszył. Okej, dobra. Tak to tutaj wygląda. Mhm, mają też Melody. Dobra, to bierz sobie śmiało, proszę. Chociaż w sumie może brać, bo ty masz duży damage też na te ściany, nie?
No. No.
Jezu, mam lagi!
Ja też.
Lagi, to serwer jakiś chyba taki beznadziejny. Najgorszy. Dobra. Ja tutaj cały czas walę im tą ścianę, nie? Pomimo wszystko. Pyk, okej, dobra. Dobra, tutaj też rozwalam im trochę. W sumie najlepszą taktyką by było pójść... Ty, jak my mamy mało! Co tu się dzieje? Czemu mamy tak mało?
Ktoś musi bronić. Ja tu rozwalam ściany mocno.
No dobra, no to ja pójdę bronić. Jeszcze tą ścianę rozwaliłem. Idę bronić. Gdzie jest ta Godzilla? I ta Godzilla nam masakruje wszystko, nie? No mocno tą Godzillę, dobra, rozwaliłem ją. Ej, ale strasznie nam mas- zmasakrowała, musicie tam dobrze polecieć, nie? Bo tam Meg też tutaj duży damage daje. Ja mam dalej jakieś lagi koszmarne!
dwadzieścia procent.
No wiem, ale mamy trzydzieści cztery. Ja tu staram się defować. Mamy dwadzieścia trzy, oni mają szesnaście. Jest mega przypał, ja nie wiem, czy dam radę to wydefować, nie? Ja ją nawalam z całych sił, ale ona mnie... Nie, błagam, siedem procent, dawajcie, no! Dawajcie mocno tam, come on!
Staram się!
No muszę tą Godzillę zatrzymać.
Dobra! Ej, lecimy!
dwa procent, dwa procent, dwa procent! Bum!
Lecimy!
Rozwaliłem tą Godzillę! siedem procent mamy, jeden procent jeszcze, tu jest, to jest z przodu! To jest z przodu! Rozwaliłem to! Let's go, kolejny win, no i to na takich lagach. Tu się działo, nie? Dobra, mamy to. I kolejny star dropik, o, super.
Czy to znaczy, że będzie kolejny?
O, ty masz epika! A...
Z Epika wyleciała mi emotka... Nie.
Frank.
Fr- do Franka akurat ten.
No, grasz sobie Frankiem. Bum! I słuchajcie, jeszcze jedno jajo, mamy pięć na sześć jaj, więc mega dobrze. A! On nam pokazał skina do Dynamike'a przed chwilą. On trafił tego skina za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, bo on go tutaj w lobby wybrał.
No tak!
Jaki szef! <laughs> Patrzcie, no, ale szefu, graty!
Pokazuję znowu.
No i opłaca się z nami grać. Widzowie, trzymam za was kciuki, żebyście też mieli takiego farta, jak nasz tutaj teammate. Jenexo, mega szef, dobra, my tu mamy y, dwóch rzucających. Okej, czyli jeden pewnie się będzie zmieniał, dobra, y, proszę, możesz brać Godzillę, on ci tutaj daje ją. Albo dobra, sam sobie. No dobra, ta Melody też jest git, bo on może wtedy nią też szybko uciekać. Oj, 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 oni mają Henka, a Henk na tą mapę może być mocny, bo mnie zaraz tutaj rozwali. Nie, dobra, jeszcze żyje, ale tu już może być ciężko. Uwaga. Zdążę złapać tego skubańca? Zdążyłem, ale jeszcze kiełek mnie dziabnął. Okej, widzę, że tu Mecha Godzilla już tam leci, nawala bardzo ładnie tutaj Jenexo leci. Tu kiełek jest skubaniec. Próbuję go tu zaraz uspokoić. Co ty robisz, kiełek? Zostaw. <laughs> Okej, on sobie nabił ulta, to mi się akurat nie podoba. Podpalam tą Godzillę od razu. Godzilla podpalona. Boom, to rozwalam, okej.
Ej, dobra, my cały czas mamy sto procent miasta, nie wiem, czy to widzisz.
Wiem, no. Widzę, widzę, spokojnie, jest dobrze, bo ja tam tego kiełka zatrzymałem, nie zdążył tego wybuchnąć.
A to ja wezmę sobie Godzillę.
Dobrze, bierz, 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 śmiało. Tutaj już jest Godzilla też, żeby ją dziabnąć. Ja potrzebuję więcej piecyka, no niech mi się ładuje ten piecyk, no. Trochę się ładuje.
Ej, zatrzymał mnie kiełek, nie mogę się ruszyć.
Widzę, no, zbugował się. Ej, co jest?
Pomocy!
Ty, nie, oni zrobią tą taktykę na zbugowanie!
Pomocy!
Halo?
Ty, bo... O dobra, udało się, skończył się ult. Już się bałem, nie? Dobra, szybko muszę jeszcze to... Dobra, rozwaliłem tutaj kolejnego. Defujemy ich na spokojnie, nie? Tylko ta jedna gierka tym tikiem od, odwali, odwaliliśmy manianę. Nie poszła, a tak to idzie świetnie. Dobra, pyk, pyk. Od razu też tutaj używam gadżetu, trzymam na dystans. Pyk, dobra, podpalamy ją. Idę tutaj jeszcze wam porozwalać to, okej. Dobra, nie, i ta Godzilla nie ogarnia. Tutaj jest easy. Tylko nie, w sumie jej nie załatwiajmy, jak już ma taki low. I ta Godzilla siedzi cały czas na czterysta H P i nikt jej nie rusza. <laughs> Trzeba by zobaczyć, jacy zadymiarze robią największy damage na to. A ja mogę zebrać ich? Nie, nie mogę zebrać ich Godzilli, to by było zbyt piękne.
Ja też próbowałam.
Okej, dobra, chodzę, dobra, kończymy to, BUM!
Jazda!
Jest! I słuchajcie widzowie, pięć na sześć jajek zdobytych. Mogliśmy nawet zdobyć, myślę, że sześć na sześć, tylko odwaliliśmy manianę, że my na takich wysokich puchach tam graliśmy. Kolejna tutaj gwiazda gry. Świetnie nam szło. Vera tutaj świetnie Godzillą też latała. I dobra, to jest pytanie, czy my dostaniemy od razu te jaja? Uwaga, uwaga. Ja tutaj klikam wyjście.
Dostałam rzadkiego stardropa.
Dobra, i to jest tak, nagroda za porażkę, pierwsze co? No to otwieramy sobie tego rzadkiego stardropa, tak? Jakby był ten event, <laughs> że trzeba było tych rzadkich stardropów zebrać, no to można by tutaj przegrywać. Ale tu mamy już to, na co czekaliśmy, czyli właśnie kolejne jaja za zwycięstwo. Trochę mi się ten napis w lewym górnym rogu zbugował. I to jest pierwszy z pięciu jajek, które mamy teraz do otworzenia. To ja chcę je otworzyć moim sposobem, kółko, dostałem mutację, dobra, oby jakaś fajna, uwaga!
O!
I do kogo to... Kiełek rzuca dodatkową bombę siewną przy każdym ataku? No okej, no podwójny atak u kiełka. No dobra, no to może mi się nawet przydać, lubię akurat kiełkiem grać.
Mogę ci spróbować otworzyć?
Możesz, a jaki masz sposób?
Góra, dół, lewo, prawo.
Dobra, o, cały...
Góra, dół, lewo, prawo!
No, bardzo rzadkie i mamy sto blinku.
O, ale sto blink.
Okej, jakieś jedno legendarne jajo, coś tutaj proszę, no Bogu Godzillusie! Raa! Trzeba zaryczeć podobno. O nie, jednak nie, mamy kolejną mutację. Okej. I co to będzie? Okej, tutaj też dłużej dodaję jeden pocisk, no dobra. Mm, do Rafsika. O, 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 czekaj, może poklikam sobie właśnie tutaj z boku gdzieś tego jajka. Jeszcze może gdzieś tu walnę. Jest epickie! Dobra, i czy podskoczy, proszę, no. Come on, come on. No jed... nie, podskoczy, mamy epika.
O,
I trafiłem to serduszko i to jest takie zmutowane.
ale fajna! Słodkie.
Ra, takie no przerażające trochę bym powiedział, ale okej, też mi się podoba. Ile mi tych jajek zostało chyba ostatnie? Czy będzie ta legenda? Nie, chyba nie będzie. Jest, o, jest, jest bardzo rzadkie, dobra, dawaj nochem, dawaj nos. Nos opening, uwaga! Nie, no bardzo rzadki. Także niestety widzowie, no u mnie nie trafimy dzisiaj chyba legendy. Chociaż będę miał jeszcze jedno jajo, jak wygramy jedną gierkę, więc to trzeba będzie jeszcze spróbować.
Teraz zobaczymy, co wypadnie z jajek na moim koncie.
Dobra, także Vera pierwsza już tutaj oficjalnie. Co?
Pum, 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 pum.
Ty masz już bardzo rzadkie? Co?
Pum, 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 pum.
Co? Podskoczy? Nie podskoczy, ale dobra.
Nie, nie podskoczyło, ale...
I jest mutacja epicka, może jakiś bo.
Ale do kogo?
Ja, ja trzymam kciuki, że to... O, Poco!
O.
You make me hum poco loco. No to dawaj dalej, kolejne jajo.
Uwaga.
Co tutaj się dzieje?
Pum, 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 pum.
No, no. I co sobie tak podskakują?
Pum, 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 pum.
Co jest?
Pum, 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 pum.
Jak ci podskakują tak te jaja? Ale masz drugie epickie?
Uwaga.
Ikona gracza, okej. No to to jest aktualne logo Brawl Stars.
Dobra. Teraz ty spróbujesz otworzyć.
Ja? No dobra, to czekaj, to zrobię, patrz. Ja robię tak.
A żeś mi dała moment, <laughs> że trafiam rzadkiego, nie? I kto to będzie? Mutacja do Penny, dobrze.
Mhm.
No to już masz jakieś mutacje, którymi możesz grać. Ale taki Stu to by siadł, nie?
Pum, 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 pum.
Oj tak.
Hmm, teraz już mój sposób nie oddaje.
Teraz... No, niestety, no my tu chyba nie... O, do Melodii!
O!
Mega dobrze, akurat Melodii też jest mocna na ten tryb. Tutaj gościu lata w nią, więc fajnie. Te czekaj, ja ci zrobię tak, patrz. Tą strona, ta strona, do dołu, do góry, do dołu, do góry. I bardzo rzadkie. Czy to było ostatnie? Tak. Dobra widzowie, no to lecimy jeszcze z szybką gierką duo. Jeżeli to wygramy, to dostaniemy jeszcze po jednym darmowym jajku. I to będzie naprawdę spoko. Może teraz jeszcze coś wypadnie, tylko musimy właśnie być przynajmniej w top dwa, tak? I z tego co widzę, to tu nie ma skrzynek za dużo nigdzie, więc yy, tak, nie ma. No to trochę poszliśmy lipnie na dół. Ty musisz sobie... Ej, tu Chester chyba awczy, chyba że bejtuje. O, czekaj, dobra. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj do tego Bustera teraz. Czekaj, dobra, sprawdzę, czy ten... Ty Chester awczy, dobrze, easy. Tu są skrzynki, okej, dobra. No to masz, tutaj już ci pomogę też z tą skrzyneczką. Ja, wiecie co, wlecę sobie teraz na szybkości w te skrzynki. O, dobra, nie, tutaj jest Angelo, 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 uważaj. Dobra, <laughs> jest, zabraliśmy mu to.
Się, ale nie mam jeszcze ulti.
Skubaniec, dobra. Tu oni mają tu dziesięć, do tych to nie podbijamy. Do tych to nie podbijamy, ale zgarnę im może tego jednego cuba. Na środku mają dziesięć. Tego Angelo trzeba pokonać. Nie, zostawmy tych na środku, Vera. Zostawmy tych na środku.
Dobra.
Dobra, musisz sobie szybko te nutki nabić. Wtedy ulta. I możesz lecieć właśnie.
O, dobra.
Jest ten Angelo tam. Dobra, dojeżdża go. Ja mu pomagam tu. Dobra, i mamy top dwa. Okej.
Dobra.
Spoko. No niestety tego nie ugramy. Widzę, że... Czemu ty tak wleciałaś? Musisz najpierw sobie nutkę złapać i potem z tymi nutkami wjeżdżać. Bo wiesz, bo one się wtedy dookoła ciebie kręcą i dają damage, nie?
Mhm.
A i tak mamy drugie miejsce, czyli to, co chcieliśmy, więc idealnie. Po ostatnim jajku, widzowie, to może ty pierwsza teraz, proszę.
Dobra.
Gotowa? Dawaj, otwieraj. Traf coś mocnego z tego jaja.
Uwaga.
Bum.
Pum, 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 pum.
Czy będzie legenda może dla Werki jeszcze? Jest, podskakuje! Podskakuje dalej!
Pum, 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 pum.
Dawaj jeszcze raz! Nie, mamy znowu epika. I... Wow, co to jest?
Spray, ale... O, spray z tym, z mutacją.
A, mutacja to jest taka, okej. No to widzowie, ostatnie jajko dzisiaj. Ja przypominam, że piętnaście tysięcy łapek pod tym odcinkiem i kupuję całą tą ofertę z jajkami, która kosztuje sześćset złotych, nie? Prawie dwa tysiące gemów, także no naprawdę grubo. I uwaga, bum! Rozbijamy to jajko. Nie, dobrze, no podskocz.
U.
Jezu, jakie to jest stresujące z tymi jajkami, jest epickie! Niech nie zostanie na tym epickim, no proszę, do jedno jajo, niech chociaż na tym odcinku podskoczy. Uff, boję się. Jak teraz kliknę, to już czuję, że to się otworzy takie.
Mogę spróbować nosem.
No możesz, proszę. Uwaga. Tak, mamy, słuchajcie, tylko epickie jajo i zgarniamy spray Team Godzilla, także dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się już jutro, bo odcinki pojawiają się codziennie. Wpadajcie do nas na Instagramy, damy cztery ty i do Werki. No i co? Siema! Puh!